Cześć, witam bardzo serdecznie, tu Paula i zapraszam dzisiaj na trening Hot Pilates. Przygotuj matę lub coś, na czym możesz się położyć i zaczynamy. Jak widzicie, staram się nagrywać dla Was jak najczęściej, dlatego poproszę Was o wsparcie w postaci kciuków w górę, subskrypcji mojego kanału. Będzie mi również bardzo miło, jeśli zostawicie na dole komentarz. A jeśli jesteście już gotowi, to zapraszam, od razu zaczynamy. Ustawiamy stopy szeroko, palce stóp skierowane na zewnątrz, pięty do środka. Jedną dłoń przenosimy na brzuch, drugą dłoń przenosimy na odcinek lędźwiowy i z wydechem napnij mięśnie brzucha, przenieś miednicę do przodu, ściągnij kość ogonową i mocno napnij pośladki. Wdech nosem, rozluźnij. Wydech ustami i wdech nosem. Wydech i wdech. Postaraj się jeszcze mocniej napiąć brzuch. Podciągnij miednicę do przodu i delikatnie w górę. Poczujesz, jak jeszcze mocniej napinają się mięśnie brzucha. Wydech i wdech. Jeszcze dwa razy. I jeszcze raz. Pięknie. Opuść ramiona wzdłuż ciała, zostaw miednicę z przodu na napiętych mięśniach brzucha. I zrobimy teraz przysiad plie. Opuszczamy biodra w dół, kolana pracują szeroko do boku. Mocno popracują teraz wewnętrzne partie ud, pośladki są cały czas napięte i od pięty rośniemy do góry, prostujemy nogi do końca w kolanach. Dołącz ramiona, długi wdech i wydech. Wdech nosem szeroko i wydech dół. Wdech i wydech. Trzymaj brzuch, nie wypuszczaj pośladków do tyłu. Miednica jest cały czas z przodu, brzuch napięty, plecy proste, klatka piersiowa do przodu. Ściągnięte łopatki, długa szyja, nisko barki. Wyciągaj cały tułów do góry. Tak jest. Jeszcze dwa. I jeszcze raz zatrzymaj się teraz nisko. Na przemian zrobimy skłon raz w prawą, raz w lewą stronę, trzymając biodra nisko. Brzuch napięty, uda napięte. Wdech i wydech. Wdech nosem, wydech ustami. Długi wdech, wydech. I jeszcze dwa razy. Jeszcze raz wdech i wydech. Super. Szeroko ramiona, wróć do góry, złóż teraz ramiona. Łączymy nadgarstki, palce szeroko przed ramiona blisko siebie i uważaj, znowu wykonamy przysiad. Tym razem wyciągając ramiona jak najwyżej do góry, tak jakbyśmy wypychali coś przed sobą do sufitu. Brzuch napięty, miednica do przodu, uda napięte. Gotowi? Jedziemy. Wydech i wdech. Wypychaj do góry. Proste plecy.
I wdech, wydech, wdech. Troszeczkę niżej biodra, a ramiona jak najwyżej do góry. Wydech, wdech. Trzymaj miednicę z przodu, nie pozwól, żeby pośladki uciekły do tyłu. Nadgarstki blisko siebie, palce dłoni szeroko. Jeszcze dwa. I zatrzymaj biodra nisko, dłonie na wysokości twarzy i tylko puls. Puls. Góra. Nisko biodra. Wydech. Wdech. Mocne ramiona. Wypychaj w górę. Wydech. Wdech. I jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Zatrzymaj ramiona w górze. Ułóż w kształcie litery V i teraz tylko biodra puls. Puls. Wytrzymaj do końca. Tak jest. Wydech, wdech i jeszcze tylko osiem, siedem, dawaj, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i rozluźnij. Brawo. Opuść dłonie, ugnij nogi w kolanach, przejdź do klęku, wypchnij biodra do tyłu, wyciągnij ramiona do przodu. Rozluźnij mięśnie nóg, uspokój oddech, wdech nosem i wydech ustami. Długi wdech i wydech. Tak jest, pięknie. Kręg po kręgu unieś tułów do góry i przejdziemy teraz do pozycji plank, czyli do pozycji deski. Dłonie ustawiamy na szerokość barków, a stopy ustawiamy na szerokość bioder. Teraz mocno napnij pośladki z całej siły, wciągnij pępek, ściągnij łopatki i na przemian unosimy ramię do klatki piersiowej, prostujemy do góry i opuszczamy w dół tą samą drogą. Brzuch jest mocno napięty. Ciało tworzy linię prostą. Góra, dół i wdech, wydech i wdech. Mocny brzuch. Świetnie, kontroluj oddech. I dół. Trzymaj cały czas mocno napięte pośladki, napięty brzuch. Świetnie. Klatka, wyprostuj. Klatka i dół. Mam nadzieję, że czujesz, jak robi się coraz cieplej. Wydech. I wdech.
I powtórzymy jeszcze dwa razy. I jeszcze raz. Super, brawo. Opuść kolana. Zejdź teraz na przedramiona. Łokcie ustawiamy na szerokości barków. Znowu ściągnięte łopatki, napięty brzuch, podciągasz pępek. Wyprostuj jedną nogę w kolanie. I teraz przyciągnij kolano jak najbliżej do siebie, delikatnie przenieś barki do przodu. Z wydechem nogę jak najdalej w tył, mocno napięty pośladek. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Mocny brzuch, proste plecy. Wciągaj pępek, wdech, wydech. I jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Tak jest, od razu zmieniamy nogę. Napnij brzuch, podciągnij pępek, proste plecy. I znowu przyciągamy do siebie kolano, barki delikatnie w przód, z wydechem biodra w tył, noga jak najwyżej do góry, palce stopy obciągnięte. I jedziemy. Wdech i wydech. Mocny brzuch. Zauważ, że pracują nie tylko nogi, brzuch, ale również ramiona, przez to, że wysuwamy ciężar ciała do przodu. Brzuch napięty. Pępek podciągaj do kręgosłupa. Ściągnij łopatki. Wdech, wydech. Jedziemy razem jeszcze osiem, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, tylko dwa. I ostatni raz. Tak jest, rozluźnij, opuść kolano, super, przenieś biodra do tyłu, napięty, opuść klatkę piersiową, wyciągnij ramiona do przodu, uspokój oddech, wdech nosem i wydech ustami. I powolutku kręg po kręgu unieś tułów do góry, na końcu barki, głowa. Przejdziemy teraz do leżenia przodem na brzuchu.
Ustaw stopy na szerokość bioder. Dłonie przenosimy na wysokości klatki piersiowej. Pięty do środka. Palce stóp ustawiamy na zewnątrz. Ramiona blisko ciała, ściągnij łopatki, łokcie daleko w tył. Klatka piersiowa otwarta. Głowa jest na przedłużeniu kręgosłupa. Teraz unieś nogi do góry. Złącz pięty szeroko i opuść w dół. Góra jest aktywna, ale nie unosimy tułowia zbyt wysoko. Jedziemy razem. Góra, złącz pięty, szeroko i dół. Wydech, wdech. Mocno napnij pośladki. Oderwij uda, kolana od maty. Wydech, wdech. Złącz szeroko dół. Złącz i dół. Wydech, wdech. Tak jest. Jeszcze osiem. Wysoko. Siedem. Sześć. Pięć. Cztery. Wysoko nogi. Trzy. Dwa. Jeszcze raz. Ok, pięknie. Opuść w dół. Znowu pięty do środka. Palce na zewnątrz. Teraz unieś klatkę piersiową do góry. Przenieś ramiona do przodu. Szeroko, dół i wróć. Góra, szeroko, razem i wróć. Wydech, wdech i wróć. Szeroko, razem i wróć. Mocno napięte pośladki. Tak jest. I postaraj się unieść klatkę piersiową jak najwyżej do góry. Nie podrzucaj tułowia. Unosimy się na napiętych mięśniach. I dół jeszcze. Góra, szeroko, razem. I dół. I jeszcze osiem. I dół. Siedem. I dół. Sześć. I dół. Tylko pięć. Jeszcze cztery. I dół. Trzy. I dół. Ostatnie dwa. Jak najwyżej. I ostatni raz. Pięknie, brawo, rozluźnij. Na chwileczkę opuść brodę, rozluźnij mięśnie, uspokój oddech i wydłuż długi wdech i wydech. Wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze raz.
I wydech. Pięknie. Teraz ułóż dłonie z powrotem na wysokości klatki piersiowej. Unieś nogi do góry. Mocno napnij pośladki, oderwij uda. Wdech nosem. Z wydechem opuść nogi, wyciągnij ramiona do przodu. I znowu opuść klatkę piersiową, wyciągnij nogi do góry. Odepchnij się. Mocno napięte pośladki, klatka piersiowa w przód. I uważaj, zatrzymaj teraz na chwileczkę w górze i tylko popatrz. Opuszczam dynamicznie klatkę piersiową, ramiona wyciągam do przodu i powrót. I spróbujmy razem. I góra. I góra. Pośladki są cały czas mocno napięte. I odepchnij się w górę. Mocny brzuch. Tak jest. Napnij pośladki. Super, brawo. Jeszcze tylko osiem. Osiem. Siedem. Sześć. Pięć. Cztery. Trzy. Dwa. I ostatni raz. Pięknie, powolutku opuść klatkę piersiową i odpocznij. To było coś. Brawo dla Ciebie. Rozluźnij mięśnie. Wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze raz długi wdech i wydech. Super. Przejdziemy teraz do leżenia na boku. Połóż się na jednym boku. Głowę opieramy na ramieniu z dołu. Noga z dołu jest ugięta w kolanie, noga z góry jest prosta. Teraz wyciągnij nogę w przód, zadrzyj palce mocno na siebie. Z wydechem przenosimy nogę do tyłu, robiąc dwa razy akcent piętą. Wdech, wydech, dwa. Wdech, wydech, dwa. Mocno napnij brzuch. Postaraj się utrzymać biodra w miejscu. Tak jest, noga mocno w przód, daleko tył. Hop. I tył. Mocno pracujesz nogą, wyraźnie. Do przodu i tył. Wdech, wydech, wdech, wydech. I jeszcze osiem. I tył. Siedem, tył. Sześć, pięć, cztery, trzy. Jeszcze dwa. I ostatni raz.
Tak jest, pięknie, brawo. Teraz łączymy nogi, podpieramy się na przedramieniu. Wysoki podpór, klatka piersiowa do przodu, ściągnięte łopatki. Obróć się delikatnie na pośladek, wypchnij klatkę piersiową do przodu, podpieramy się drugą dłonią. Nogi przyciągamy do siebie, pięty złączone, palce na zewnątrz i z wydechem prostujemy nogi do końca. Mocno napięte uda, napięty brzuch i wdech, wróć. I jedziemy razem. Wydech, wdech, wydech, wdech. Jeśli możesz, przenieś drugą dłoń na kark. Jeszcze mocniej zaangażujesz mięśnie brzucha. Wydech, wdech. Super, jeszcze. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, tylko dwa. I ostatni raz. Tak jest, super, brawo, powolutku opuść nogi i zmień stronę. Unieś klatkę piersiową do góry, połóż się na drugim boku. Połóż się na wyprostowanym ramieniu, noga z dołu jest ugięta, noga z góry prosta, stopa zadarta na siebie. I znowu noga mocno w przód, stopa zadarta i z wydechem dwa razy akcent w tył. Wdech, wydech, wdech, wydech. Mocno pracuje noga. Noga jest prosta w kolanie, stopa zadarta na siebie. Wdech, wydech. Starasz się trzymać miednicę w miejscu. Brzuch jest mocno napięty. Wdech i wydech. Tak jest. Stopa pracuje mniej więcej na wysokości biodra. Wdech, wydech. I przed nami jeszcze osiem, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery. Tak jest, jeszcze trzy, dwa. I ostatni raz. Super, pięknie, złącz nogi, podpieramy się na przedramieniu, łokieć jest dokładnie pod barkiem, klatka piersiowa do przodu. Podpieramy się drugim ramieniem z przodu i przechodzimy delikatnie na pośladek do tyłu. I uwaga, teraz unieś nogi do góry, złącz pięty, palce szeroko, z wydechem wypychasz nogi, mocny brzuch, mocne uda, prostujemy nogi do końca i przyciągnij do siebie. Wdech, wydech, wdech, wdech, wydech.
Jeszcze. I mocno nogi w przód. Trzymaj stopy mniej więcej na wysokości twarzy. Klatka piersiowa do przodu. Ściągnij łopatki. I wydech. Kolana do siebie i wydech. Mocny brzuch. Przed nami ostatnie osiem. Osiem. Siedem. Sześć. Pięć. Cztery. Trzy. Dwa. I ostatni raz. Tak jest, super, powolutku ugnij nogi w kolanach i powolutku przejdź do leżenia tyłem na plecach. Kręg po kręgu schodzimy w dół, opieramy stopy tylko na palcach, pięty są w górze. Wyciągnij ramiona do przodu, oderwij łopatki od maty, ściągnij łopatki, klatka piersiowa otwarta i delikatnie ściągamy brodę w kierunku mostka. Podnosimy jedno kolano do góry i płynnym ruchem zmieniamy stronę. Brzuchy napięte, odcinek lędźwiowy dociśnięty jest mocno do maty. Wydech ustami, wdech nosem i uwaga, przyspieszamy. Tylko palce. Ramiona wyciągnij jeszcze dalej do przodu. Ściągnij łopatki. Wydech, wdech, wydech, wdech. Nie odchylaj głowy, ściągaj brodę do mostka, popatrz na swój brzuch. Jeszcze wydech, wdech. Wydech, wdech. Mocna praca nóg. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć. Jeszcze mocniejszy brzuch. Dociskaj mocno kręgosłup do maty. I jeszcze tylko dwa. Ostatnie. I odpocznij. Powolutku opuść klatkę piersiową, opuść nogi. Wyciągnij ramiona do tyłu, wdech nosem. Rozciągnij mięśnie brzucha i z wydechem ramiona w przód rozluźnij. Długi wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Super. Przenieś teraz dłonie pod pośladki. Dociśnij znowu odcinek lędźwiowy. Unieś jedno, drugie kolano i wyprostuj nogi. Klatka piersiowa do przodu, rozłóż szeroko barki. I będziemy teraz opuszczali nogi w dół, krzyżując je trzy razy.
Dwa, trzy. Opuszczamy jak najniżej i wracamy również na trzy. Raz, dwa, trzy. Jedziemy razem. Opuść w dół i skrzyżuj. Raz, dwa, trzy. Góra. Raz, dwa, trzy i dół. Raz, dwa, trzy i góra. Raz, dwa, trzy. Mocny brzuch. Dociskaj lędźwia. Dwa, trzy i dół. Raz, dwa, trzy. Góra. Raz, dwa, trzy. Napięte uda, napięty brzuch. I dół. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Jeszcze kilka powtórzeń. Trzymaj mocny brzuch. Raz, dwa, trzy i dół. Raz, dwa, trzy i góra. Raz, dwa, trzy. Jeszcze dwa razy. I ostatni. I w górę. Dwa, trzy i odpocznij pięknie. Skrzyżuj nogi, opuść stopy. Opuść kolana szeroko do boku i ramiona przenieś do tyłu. Rozluźnij mięśnie brzucha. Długi wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze wdech i wydech. Przepięknie. Teraz przyciągamy nogi do siebie. Chwytamy od zewnętrznej strony za podudzia, od środka i na zewnętrzną stronę. Przyciągamy stopy na siebie, głowę unosimy do góry, odrywamy łopatki i wykonamy teraz kołyskę, ale spokojnie zaczniemy od małego zakresu ruchu na bardzo mocno napiętych mięśniach brzucha. Pamiętaj, że nie odchylamy głowy do tyłu, broda jest ściągnięta do mostka. I jedziemy. Zacznij od bioder. Biodra, klatka, mocny brzuch. Coraz wyżej unosimy się do góry. Mięśnie brzucha są mocno napięte. Kontrolujesz brzuch. Coraz wyżej klatka do góry, biodra w górę. Uważaj, za chwileczkę zatrzymamy się w górze. Gotowi? I zatrzymaj. Przytrzymaj mocny brzuch. Wciągnij pępek i wróć. I trzymaj. Wciągaj, wciągaj brzuch. I wróć. I trzymaj mocny brzuch, ściągnięte łopatki. Trzymaj, trzymaj. Jeszcze.
I zatrzymaj w górze, trzymasz. Walczymy, mocny brzuch, ściągnięte łopatki, uważaj. Prostujemy nogi do przodu, ramiona szeroko do boku, otwórz klatkę piersiową, wróć i powrót tyłu. Jedziemy razem. Zatrzymaj, wyprostuj nogi, rozłóż ramiona i wróć, dół. Szeroko, trzymaj mocny brzuch i powrót. Trzymaj. I powrót. Super. Jeszcze dwa razy. I ostatni raz. Pięknie, powolutku przyciągnij stopy, przenieś ramiona do tyłu, odchyl klatkę piersiową do tyłu, ściągnij łopatki, przyciągnij teraz jedną nogę do siebie, drugą nogę wyprostuj w kolanie i płynnym ruchem zmieniamy stronę. Druga noga jest prosta, palce obciągnięte, klatka piersiowa do przodu i jedziemy razem w tempie. Wydech, wdech, wydech, wdech. Mocne brzuchy, ściągnięte łopatki. To już jest ostatnie ćwiczenie i dajemy z siebie wszystko, ok? Dawaj. Wydech, wdech, wydech, wdech. Super i uważaj, zatrzymaj się w miejscu, przełóż dłonie bliżej pośladków i ostatnia seria, jedziemy, klatka do przodu, wydech, wdech, wyżej, wyżej, mocny brzuch, wciągaj pępek, klatka piersiowa do przodu i ostatnie osiem, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i rozluźnij pięknie, brawo, super, ogromne brawa dla Ciebie. Skrzyżuj nogi, przejdź do siadu skrzyżnego, wyciągnij ramiona, długi wdech, z wydechem opuść w dół. Wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze raz, długi wdech, z wydechem zrób skłon, rozluźnij ramiona, opuść głowę, rozluźnij barki. Wydech, jeszcze raz wdech i wydech, wyciągnij tułów do góry, wyciągnij ramiona w górę, wdech, opuść, wydech. I jeszcze raz długi wdech i wydech, rozluźnij. Jeszcze raz bardzo duże brawa dla Ciebie, świetna robota. Do zobaczenia na następnym treningu. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj. Pa!